Nie sztukę formy wypracować, sztuka, sztuką jest ją utrzymać <laughs> i to w waszym wypadku się udaje. Ta forma z jesieni no, jest chyba wysoka, nie spadła, bo ciągle jesteście na szczycie, ciągle inni to was próbują pokonać, im się nie udaje. Dzisiaj także jeden z głównych rywali, czyli Tesla Junior, nie dał rady.
Na pewno. Myślę, że, że nie źle. <laughs> Myśleliśmy, że będzie gorzej, bo, bo Krystian odszedł do innej drużyny i Radek Lamch też, czyli dwa, dwa nasze bardzo dobre ogniwa, które na boisku dały na pewno du- dużo nam dawały. Ale, ale udało się Zandiego załatwić. Może aż tego tak aż nie widać, że nie ma tych dwóch bardzo dobrych zawodników, ale próbujemy, mamy swój skład, cały czas praktycznie ten sam. Doszedł jeden zawodnik, powiedzmy ściągnęliśmy z powrotem Tadzia Targoszyńskiego, który znał, grał z nami tam kupę lat temu. Więc ten skład jest coraz starszy, powiedzmy, ale udało się, dzisiaj ciężki mecz. Udało się wygrać z bardzo dobrą drużyną. Myślę, że same pozytywy.
Bo właśnie wam bardzo ciężko strzelić bramkę. Tadziu Targoszyński czy Konrad właśnie Zandrowicz to, to są ogniwa trzymające defensywę. W ofensywie wiadomo jest <laughs> kilku zawodników, którzy zawsze coś tam strzelą, a więc to jakby drużyna stała się kompletna w tym momencie.
No dokładnie, zawsze myślę, że na, naszą główną bronią to była defensywa. Zawsze mieliśmy problem z wykorzystywaniem swoich sytuacji. Teraz to się zmieniło, bo, bo wykorzystujemy te sytuacje na pewno w większym procencie niż kiedyś, bo kiedyś też mieliśmy zawsze tą obronę solidną, ale, ale nie, nie mogliśmy tych bramek wykorzystać tych sytuacji. I myślę, że zawsze nam tego brakowało, a teraz ta obrona została, a, a z przodu idzie nam lepiej.
Zespoły ciekawych transferów dokonały przed tym sezonem, więc ta czołówka się rozszerzyła. Wy jednak chyba jesteście chyba jedynym w tej chwili bez straty, bez porażki, bo nie bez straty punktów, ale bez porażki z zespołem. To już jakby ta czołówka się wykrystalizowała. No i Piele oczywiście ciągle jest bardzo tutaj zespołem wchodzącym i ciągle też bardzo groźnym.
Nie, myślę, że z wszystkie dziesięć drużyn to jest naprawdę wysoki poziom i, i będziemy, na pewno będziemy zadowoleni, jak awansujemy do tej pierwszej piątki, tak? Bo, bo to na pewno będzie ciężkie zadanie, bo dokładnie, żeby, żeby grać w tej piątce, a później jak już będziemy w tej pierwszej piątce, no to te cztery mecze z tymi drużynami walczącymi z nami, powiedzmy o mistrzostwa, jakby nam się udało awansować, to wtedy wszystko jest możliwe, no bo, no bo każdy może wygrać z każdym.
To jest cel minimum, tak?